Jest czwartek, trzynasty dzień grudnia. Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie. Rozpoczynamy dziennik, a w nim już za chwilę. Jeleniogórski Rotary Club od wielu lat działa na rzecz lokalnej społeczności. Tym razem swoją pomocą objął Zespół Szkół i Placówek Specjalnych, którego wychowankom przekazano dziesięć chodzików. W planach jest także zakup samochodu ułatwiającego transport. Mija trzydziesta pierwsza rocznica wyprowadzenia z kont Solidarności osiemdziesięciu milionów złotych. Jeden z głównych organizatorów akcji, senator Józef Pinior, spotkał się z tej okazji z uczniami drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Jeleniej Górze. Bezinteresowna, daleko idąca pomoc to wynik nowych kontaktów, jakie wspólnie nawiązali Jeleniogórski Rotary Club i Zespół Szkół i Placówek Specjalnych. Pierwszym efektem jest przekazanie dziesięciu chodzików dla niepełnosprawnych dzieci uczących się w placówce.
Jeleniogórski Rotary Club funkcjonuje już piętnaście lat. Statutową działalnością jest niesienie pomocy społeczności lokalnej, ale nie tylko. Rotarianie nie po raz pierwszy niosą wydatną pomoc w postaci elementów wyposażenia niezbędnego w funkcjonowaniu wielu instytucji. Wczoraj w zespole szkół i placówek specjalnych przy ulicy Kruszwickiej odbyło się uroczyste przekazanie chodzików, które przydadzą się zwłaszcza dzieciom mającym problemy z samodzielnym poruszaniem.
Zawsze wszystko się przyda, jeśli chodzi o sprzęt e, dla niepełnosprawnych ruchowo naszych uczniów. A chodziki na pewno się przydadzą, bo mamy dzieci, które potrzebują pomocy przy chodzeniu, więc będą przekazane również na placówkę przy ulicy Grottgera i kilka zostanie u nas.
Dzięki współpracy rotariańskiej, a tutaj w szczególności kolegom z Duńskiego Klubu Rotariańskiego, mamy okazję dzieciom podarować, przekazać, podarować chodziki, jak to takie już z, z lepszej półki, z wyższej półki, lepszej jakości. I to nas cieszy, że to możemy właśnie tutaj w tej szkole, gdzie tych dzieci niestety jest bardzo dużo niepełnosprawnych, w jakiś sposób im pomóc i po prostu zaistnieć i z jakąś pomocą dla nich.
Do zespołu szkół i placówek specjalnych uczęszczają dzieci i młodzież nie tylko z terenu Jeleniej Góry, ale również z okolicznych miast, a nawet powiatów. W ostatnim czasie szkoła przy ulicy Kruszwickiej przeszła gruntowny remont i zyskała nowe wyposażenie. Jednak nie wszystkie potrzeby zostały do końca zaspokojone. Pomoc, której udzielili członkowie Jeleniogórskiego Rotary Klubu, bardzo się przyda, podkreślał Romuald Szpot.
Jest to pierwszy, pierwszy prezent. Żywimy głęboką nadzieję, że nie ostatni.
Wsparcie w postaci dziesięciu chodzików, jakie wczoraj oficjalnie przekazano, nie było wynikiem wcześniejszych kontaktów pomiędzy szkołą a Rotary Klubem.
Przez przypadek, szukając różnego rodzaju kontaktów z dziećmi, tutaj całkiem przypadkowo Spotkałem się z panem dyrektorem. Spotkałem się później z kadrą, która po prostu mnie zaszokowała swoją, zaanga- swoim zaangażowaniem, swoim wspaniałym podejściem do, do, do tych dzieci, do całej pracy. No, czyli to jakby to jest to, czego my szukamy wśród ludzi, żeby móc z nimi współpracować. A tu kadra jest fantastyczna, pani, szczególnie <laughs> pani dyrektor, pani Kasia od spraw takich artystycznych. No są, to są przewspaniali, w moim wyobrażeniu przewspaniali ludzie.
Pomoc, na jaką może liczyć szkoła, jest o wiele dalej idąca, niż można było się tego spodziewać. W rozmowach toczonych pomiędzy dyrekcją szkoły a władzami Rotary Klubu uzgodniono, że następnym darem, jaki zostanie przekazany, będzie samochód, którym te dzieci, które mają największy problem z poruszaniem się, będą przewożone ze szkoły, na przykład na dworzec P K S.
Mniej sprawne, no ale jednak troszeczkę mające kłopoty z chodzeniem, dowieźć do środków y, y, miejskiego transportu, czy dzieci dojeżdżają gdzieś prawdopodobnie z Lwówka, z, tu z okolic, żeby dowieźć ich. No i mm, funduszy na to nie ma. Więc y, dyrektor wystąpił z taką propozycją, że nawet mówi używany samochód, być może uda się. Nie, nie zaprzeczajmy, y, być może uda się.
To nie jest jedyna pomoc, będziemy się opiekować tym, tą szkołą i będziemy pomagać tak, jak będziemy, jak będzie nas na to stać.
Jak nawiązanie kontaktów oceniają nauczyciele? To bardzo dobra inicjatywa, podkreślali zgodnie wszyscy pedagodzy, z którymi rozmawialiśmy.
Taki sprzęt jest zawsze potrzebny. E, Wiadomo, sprzęt, który dzieci posiadają, to jest albo niepełno, nie, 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 niesprawny, także na pewno e, jest to dobry cel i, i, i przydadzą się na pewno te chodziki i ten sprzęt.
Jak się okazuje, jeleniogórscy rotarianie nie zamierzają spoczywać na laurach i w ciągu najbliższych tygodni przekażą dla Wojewódzkiego Centrum Szpitalnego Kotliny Jeleniogórskiej dwa wysokospecjalistyczne kardiomonitory o wartości ponad osiemdziesięciu tysięcy złotych.
Które przez ostatni rok intensywnie zbieraliśmy środki na zakup tychże kardiomonitorów i dzięki pomocy innym klubów, innych klubów e, polskich, jak i zagranicznych udało nam się zgromadzić środki i niebawem osiemnastego stycznia przewidujemy przekazanie tychże kardiomonitorów dla szpitala w Jeleniej Górze.
Wczorajsza uroczystość została połączona z przedświątecznym spotkaniem, podczas którego uczniowie szkoły zaprezentowali krótki spektakl teatralny oraz przygotowali słodki poczęstunek dla zaproszonych gości.
O solidarnościowym podziemiu, walce ze Służbą Bezpieczeństwa i akcji wypłaty z banku osiemdziesięciu milionów złotych opowiadał jeleniogórskim uczniom z drugiego Liceum Ogólnokształcącego Józef Pinior, senator, a zarazem jeden z głównych bohaterów filmu Waldemara Krzystka osiemdziesiąt milionów.
O filmie mówiło się dużo. Fabuła bazuje na autentycznych wydarzeniach. Tuż przed ogłoszeniem stanu wojennego młodzi działacze Solidarności organizują brawurową akcję wypłaty z wrocławskiego oddziału P K O osiemdziesięciu milionów związkowych pieniędzy, zanim konto zostanie zablokowane przez Służbę Bezpieczeństwa. Obecny senator Platformy Obywatelskiej Józef Pinior jest zarazem jednym z głównych bohaterów filmu.
To jest ważne, żeby ten film w tygodniu, w którym obchodzimy smutną rocznicę stanu wojennego, a jednocześnie radosną rocznicę w postaci przyjęcia Nagrody Nobla przez Unię Europejską, żeby młodzież mogła pojąć proces historyczny od stanu wojennego, od walki Solidarności tutaj, także w Jeleniej Górze, do tego, że mamy dzisiaj otwarte granice i możemy korzystać z, z tego, że jesteśmy we wspólnej Europie.
Film wyświetlono w Zdrojowym Teatrze Animacji w Cieplicach. Zainteresowanie uczniów drugiego L O było spore. Sala wypełniona była po brzegi. Zapytaliśmy więc licealistów, jak oceniają produkcję.
Film szczerze oglądałem już wielokrotnie, byłem nawet na premierze kinowej i film bardzo pozytywnie oceniam. Przekazuje historię no, czasów, kiedy, których nie mogę pamiętać, ale w sumie czasów nie jeszcze tak odległych od y, tego, gdzie żyjemy. Y, to, o czym było już wcześniej wspomniane, zbliża się trzynastego grudnia, y, odebranie nagrody przez Unię Europejską, y, symbol no, jedności polskiej, symbol wolności, którą zyskaliśmy, pokazany w bardzo dobrej formie, w formie przyjaznej dla osób w moim wieku i nie tylko.
Już wcześniej miałam zamiar obejrzeć ten film, ale cieszę się, że właśnie możliwość otrzymałam dzisiaj. I oczywiście nie żałuję, że swój wolny czas poświęciłam na obejrzenie tego filmu, ponieważ dzisiaj zrozumiałam, jak bardzo mocno ludzie musieli walczyć o Polskę, jak poświęcali nawet swoje życie, swoje życie prywatne, rodziny, żebyśmy teraz mogli żyć tu, gdzie jesteśmy.
Film, zanim powstał, nie zyskał akceptacji wszystkich bohaterów w nim ukazanych. Józef Pinior dość długo zastanawiał się, czy zgodzić się, by przedstawiono w nim jego postać. Mimo pewnych obiekcji jest zadowolony z rezultatu.
Udało się Waldemarowi Krzystkowi pokazać ten film jako wielką przygodę mojego pokolenia i to jest najważniejsze, żeby młodzi ludzie odebrali to jako wyzwanie dla samych siebie, że dzisiaj także warto się mierzyć z wyzwaniami dzisiejszego czasu i warto wierzyć w idee, które mogą zmieniać świat.
Po filmie uczniowie mieli okazję porozmawiać z obecnym senatorem, a byłym działaczem Dolnośląskiej Solidarności.
Uczniowie Zespołu Szkół Elektronicznych w ramach współpracy z Wydziałem Przyrodniczo-Technicznym Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej mają okazję zapoznać się z ofertą kierunków studiów, których absolwenci poszukiwani są na rynku pracy.
Najbardziej pożądanymi przez pracodawców pracownikami jest dzisiaj kadra inżynierska. W Jeleniej Górze studia na kierunkach technicznych prowadzi między innymi Karkonoska Państwowa Szkoła Wyższa, a z ich programem mogli zapoznać się uczniowie Zespołu Szkół Elektronicznych.
Wydział Przyrodniczo-Techniczny to przede wszystkim gwarancja dobrego przygotowania studentów, którzy będą mogli sobie poradzić w bardzo trudnych i złożonych sytuacjach na rynku pracy. Kształcąc naszych studentów, uczymy ich zarówno prezentacji osobistej, a zatem umiejętności negocjacyjnych, umiejętności rozmowy z przyszłym pracodawcą, ale głównie stawiamy nacisk na kształcenie umiejętności. W związku z powyższym nasi studenci, nasi absolwenci mają na bardzo wysokim poziomie umiejętności zawodowe.
Mamy tutaj na uczelni sporą bazę, yy, znaczy zaplecze techniczne. Chodzi mi o pracownie, które są yy, w regionie najlepsze. Yy, No i nie trzeba jeździć w przeciwieństwie do naszego konkurenta głównego, czyli Politechniki Wrocławskiej oddziału w Cieplicach. Nie trzeba jeździć na zajęcia praktyczne do Wrocławia, tylko mamy na miejscu taką bazę, która wystarcza.
Spotkanie miało więc na celu przede wszystkim pokazanie przyszłym studentom, czego oczekuje się od absolwenta Wydziału Przyrodniczo-Technicznego. Uczniowie klasy maturalnej mogą więc już planować swoją przyszłą karierę w oparciu o swoje zainteresowania i predyspozycje.
Trzeba mierzyć siły na zamiary, czyli po prostu no, ocenić w miarę, w miarę oczywiście, ocenić tą swoją wiedzę, swoje możliwości, no i oczywiście kierunki, to co, co, co chcą w życiu robić, czy to jest pokrewne im, te kierunki, które są poszczególne uczelnie proponują, czy, czy nie. No i myślę, że główne to jest, na to muszą zwrócić uwagę, żeby się zmierzyć z tym, co w przyszłości ich czeka.
Zwieńczeniem spotkania było porozumienie dotyczące współpracy, wymiany doświadczeń i kadry pomiędzy Zespołem Szkół Elektronicznych i Wydziałem Przyrodniczo-Technicznym Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej.
Między nami aniołami to nazwa polsko-czeskiego projektu obejmującego prezentację tradycji świątecznych obu narodów. W jego ramach w Jeleniogórskim Centrum Kultury zaplanowano kilka ciekawych wydarzeń.
Jednym z nich są trwające do jutra plastyczne warsztaty bożonarodzeniowe. Ich uczestnicy, Polacy i Czesi, wspólnie wykonują drewniane anioły, szklane kalendarze adwentowe czy witraże.
Przed kiermaszem świątecznym realizujemy tygodniowe warsztaty. Są one skierowane dla, do, do, do osób dorosłych i gościmy tutaj Czechów z Jilemnic, z Harrachowa, z Vrchlabí.
To jest to z Liberca, o dziękuję. Celem tych warsztatów jest wspólna praca w trakcie, w czasie przedświątecznym. Pracujemy w szkle, w ceramice, w drewnie oraz realizujemy warsztat z koralików szklanych prowadzony jest przez artystkę z Czech.
Wykonywanie barwnych witraży wymaga sporo cierpliwości i precyzji, jednak do Jeleniogórskiego Centrum Kultury zgłosiło się wielu chętnych nabyć właśnie takich umiejętności. Efekty były ciekawe. Tyle samo pracy kosztuje również wykonywanie innych ozdób, w tym przypadku były to szopki bożonarodzeniowe, które wykonywane są
Z drewna zazwyczaj, prawda? A te są e, wykonane w glinie i e, dla mnie jest to, e, dla mnie jest to zupełnie eksperyment, ponieważ jestem e, początkującą osobą.
Do Jeleniej Góry przyjechało kilkunastu Czechów, którzy zorganizowanie warsztatów uważają za bardzo dobry pomysł.
Měli jsme tuhle příležitost s přítelkyněmi přijet na týden um, práce s různými materiály v Jelení Gůře.
Miałyśmy z koleżankami taką możliwość uczestniczenia w warsztatach różnie ukierunkowanych, więc powiedziałyśmy sobie, że jest to dobra okazja. Jelenia Góra jest bardzo blisko od nas, a nie znamy jej zbyt dobrze.
Je to od nás kousek a moc Jelení horu neznáme, tak jsme si řekli, že je to krásná příležitost před Vánoci.
Teraz jest przed Bożym Narodzeniem okres Adwentu, kiedy człowiek zamiast siedzieć w domu i sprzątać czy piec, powinien troszeczkę się zastanowić, podumać.
Je čas toho adventu, kdyby člověk vlastně neměl doma uklízet a pít, ale naopak se pozastavit a trošičku se zamyslet a trávit hezký čas s přáteli.
Uznałyśmy z przyjaciółkami, że jest to dobra możliwość uczestniczenia.
Miałyśmy z koleżankami taką możliwość.
Warsztaty będą prowadzone do jutra. W nadchodzący weekend Jeleniogórskie Centrum Kultury przygotowało również sporo innych atrakcji w postaci kiermaszy i koncertów świątecznych. Zapraszamy.
Na zakończenie naszego dziennika mamy dla Państwa zaproszenia na kolejne wydarzenia, które jeszcze bardziej wprowadzą nas w klimat Bożego Narodzenia.
Pierwszym z nich jest czeskie Boże Narodzenie, na które zaprasza Miejski Dom Kultury Muflon w Sobieszowie.
Spotykamy się w piątek, serdecznie Państwa zapraszamy, czternastego grudnia od godziny szesnastej w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury Muflon. Będzie można uczestniczyć w jarmarku, będzie, będą sprzedawane różne wyroby świąteczne, będzie można posłuchać kolęd w wykonaniu polskiego zespołu i zobaczyć obrzędy bożonarodzeniowe, które zaprezentowane będą przez Czechów.
Drugim przedsięwzięciem jest koncert charytatywny Podziel się, który odbędzie się w Kościele Garnizonowym.
Jest to już piąta edycja tej imprezy. Impreza ma charakter charytatywny. Przypomnę, koncert polega na tym, że, że każdy, kto chce obejrzeć Danych artystów tego dnia, a w tym roku będą to fantastyczni wykonawcy, bo Olga Szomańska, Janusz Radek, Jacek Wójcicki. Może przyjść do kościoła, musi coś zostawić tylko na rzecz Domu Dziecka Nadzieja i my na naszej stronie podajemy, jakie to są produkty, to jest głównie chemia, to są przybory szkolne, kosmetyki i po zostawieniu jakiegoś takiego drobnego upominku świątecznego nie narzucamy, jaka to ma być wartość, jaka wielkość. Można odebrać zaproszenie, zaproszenie będzie do odbioru w punkcie pielgrzymkowym.
Koncert rozpocznie się w piątek czternastego grudnia o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
Zapowiedziami kończymy dzisiejsze wydanie dziennika. Ja już dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.
Pizza dobra na pogodę i niepogodę. Grande Roma. Zapraszamy. Sprawdź ofertę i zasmakuj w naszym menu.
Na piątek w regionie synoptycy zapowiadają pochmurny dzień. Z rana zachmurzenie całkowite, temperatura od minus trzech do zera stopni, ciśnienie tysiąc jeden hektopaskali, wiatr słaby z południa. Po południu wciąż pochmurnie, temperatura wzrośnie maksymalnie do jednego stopnia, ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali, wiatr słaby z południa.
Dobrej pogody nie jesteśmy w stanie zapewnić, ale gwarantujemy najlepszą pizzę i nie tylko. W Cieplicach, na Zabobrzu i na Ratuszu i oczywiście na dowóz.
Na prognozę pogody zaprasza Kasa Wspólnota.